Jedni mówią, że nic nie zapowiadało gwałtownej zmiany pogody. Inni, że pomruki burzy było słychać na pół godziny przed tym, zanim pioruny zaczęły walić na dobre. W czwartek o godzinie trzynastej piętnaście nad Giewontem rozpętało się prawdziwe piekło. Pioruny uderzały nie tylko w czternastometrowy krzyż, ale i w okoliczne szczyty. W drodze na Giewont znajdowało się około dwustu osób.
Duża grupa ludzi przypadkowych, bo ludzie na Giewoncie to są ludzie przypadkowi, ci, którzy tam się wybierają, została rażona i tak to wyglądało. Całe te działania nasze były do tego niezwykle po-, podobne. Tutaj szereg osób, dzieci porażonych, poparzonych, z połamanymi nogami, ranami na twarzy i całym ciele. To było naprawdę dramatyczne zdarzenie. Tutaj zaangażowanie naszej całej ekipy lotniczej, bo to są i piloci, i nasza załoga, która tam lata, w pierwszym możliwym, możliwej chwili, z ogromnym ryzykiem te działania były podjęte. Podobnie z lotniczym pogotowiem ratunkowym. Przylot do Zakopanego w tej ostatniej fazie też nie był prosty. Bardzo dobrze to wszystko funkcjonowało. Pewnie widzieliście, tam chwilami stało pięć śmigłowców na płycie. Koordynacja tego wszystkiego też bardzo dobrze wyszła. Nasi ratownicy pierwsi, którzy byli na miejscu, byli jeszcze w trakcie burzy. Tam były nadal rażenia, więc to ryzyko bezpośredniej pracy pod Giewontem było bardzo duże.
Trzeba również pamiętać, że w tym samym czasie toprowcy przeprowadzali trwającą już prawie tydzień akcję poszukiwawczą w jaskini Wielkiej Śnieżnej. W akcji ratowniczej na Giewoncie oprócz sił TOPR-u udział wzięły cztery helikoptery lotniczego pogotowia ratunkowego, stu czterdziestu policjantów. Przyleciał policyjny śmigłowiec Black Hawk. Na hali Kondratowej działało dziewięćdziesięciu strażaków z Państwowych Straży Pożarnych oraz ochotników. Sztab kryzysowy działał w Urzędzie Powiatowym. W Zakopanem pojawił się wojewoda małopolski Piotr Ćwik. Wieczorem premier Mateusz Morawiecki poinformował o tragicznym żniwie nawałnicy.
Chciałem wyrazić najgłębsze wyrazy współczucia dla rodzin zmarłych osób. Z tego co wiemy, dzisiaj cztery osoby nie przeżyły tych bardzo gwałtownych, bardzo nietypowych, bardzo rzadkich wyładowań burzowych, bardzo zmiennej pogody, która nastąpiła i doszło do zgonu czterech osób. Dwójka dzieci i dwie osoby dorosłe.
Służby w bardzo sprawny sposób przeprowadziły akcję ściągnięcia wszystkich osób, które zostały poszkodowane tam na Giewoncie, na różnych szlakach, bo to też Dolina Kondratowa. I w szybkim tempie wszystkie te osoby zostały przetransportowane do szpitali.
Następny dzień przyniósł poprawę pogody i niewesołe dane statystyczne.
Udzielono pomocy stu pięćdziesięciu siedmiu osobom w tych kilku szpitalach, do których byli transportowani, więc to jest no, skala ogromna po prostu, nienotowana naprawdę w, w, w górach.
Tytuł ostatniego twojego rozdziału. To jest przykre, jak później?
Mhm. Zawstydzające.
Straszne i zawstydzające.
Zawstydzające.
A ten tytuł faktycznie jest za delikatny.
A jak proponowałbyś?
To nie wiem, hańba Polski, nie wiem, ale naprawdę coś, bo no straszne, no to takie jest, o straszne coś tam, no to faktycznie ten ostatni rozdział, jeden z ostatnich rozdziałów, gdzie myślę, że to było po przeczytaniu tego wcześniejszego, kiedy widzimy, jakie, jakiej klasy są to fachowcy. Ja rozmawiałem z Andrzejem Kisielem z Gromu, człowiek, który był też na wojnie. I po przeczytaniu tej książki stwierdzam, że to są ludzie tej klasy. To są wybitnie wyszkoleni ludzie. To są tak jak nasi gromowcy.
Mhm.
Grom jest trzecią jednostką specjalną w świecie. Jakbyśmy tutaj pewnie znowu nie będą lubić, bo oni tam, jak opowiadasz, że nie chcą być chwaleni i tak dalej, ale jakby był jakiś ranking tych grup, wydaje mi się, że byliby w ścisłej czołówce ratownictwa górskiego. I właśnie te osoby, które są tak dobrze wyszkolone, bo tutaj na szczęście na sprzęt, który już teraz się zmienił i na ten sprzęt już jakieś te pieniążki się znachodzą, to teraz, żeby ci ludzie pracowali za takie pieniądze, które tutaj w tym rozdziale opisujesz, no to właśnie ten tytuł nie pasuje do tego początku, bo jak się przeczyta tytuł i później czyta dalej, no to jest nieadekwatne.
<laughs> Słuchaj, wiesz dlaczego jest taki tytuł? Bo y, myślę, że na mocniejsze oni sami by się nie zgodzili. A najsmutniejsze właśnie w tym wszystkim jest to, że im jest po prostu zwyczajnie przykro. Że oni już są na etapie, że nawet za bardzo się nie potrafią oburzać, dlatego że tyle lat walczą o pieniądze dla siebie i y, Od zawsze są stawiani w pozycji jakiegoś namolnego petenta, że już nawet im przechodzi złość, że już nawet nie ma czegoś takiego, takiego ludzkiego, jest na to bardzo mocne słowo, którego nie użyję, bo jest to brzydkie słowo, ale już po prostu teraz mówią, jest nam po prostu po ludzku przykro, że ludzie tego, że rządzący tego nie rozumieją, że my satysfakcją nie spłacimy kredytów, nie wsadzimy satysfakcji do garnka, że nie wystarcza nam już poklepywanie po ramionach, że nie wystarczają nam obietnice bez pokrycia. I, i oni sami tak do tego, jak ze mną, uwierz mi, żaden z nich nie był zły. Było im po prostu przykro. I to jest właśnie najbardziej, i moim zdaniem to jest wstrząsające, że już właśnie, bo jeszcze jak ktoś jest zły, to jest jeszcze na etapie walki. Bo jak ja jestem zły, to myślę, kurde, jak ci przywalę, to ci po prostu nic z ciebie nie zostanie. Ale jak komuś już jest przykro tylko, to znaczy, że nie wierzy w to, że będzie lepiej. I to jest straszne.
Tak, to ja się przyłączam do tego. Tutaj mamy troszkę mniej cenzuro-, niecenzuralnych słów używać, <laughs> ale jeżeli ktokolwiek by z tam naszych rządzących i wysłuchiwał i tą książkę przeczytał, to na pewno ten wiek emerytalny dla... to jest po prostu kpina. Ja to bym widział właśnie na tej zasadzie mistrz, uczeń, że właśnie jak ci ludzie chcą zostać jeszcze w tej służbie, bo to też jest rodzaj służby dla społeczeństwa, to niech będą tym swoim doświadczeniem służą, ale niech ich system i państwo polskie nie zmusza do tego, żeby do sześćdziesiątego piątego roku życia byli w tej samej sprawności w, w górach w trakcie akcji ratowniczych. Czyli to naprawdę ktoś tam wreszcie powinien iść po rozum do głowy. Mam nadzieję, że ta książka otworzy na tyle oczu tym naszym rządzącym, że za tym pójdą te zmiany, no i przede wszystkim zmiany finansowe. No tak jak mówię, to jest, no proszę sobie wyciągnąć w, w zakres słów takich niecenzuralnych tutaj <laughs> paru i, i to jest czyste takie synństwo, jak to się mówi, żeby, żeby o coś takiego oni musieli walczyć.
I jeszcze co powiem, znaczy dodam jeszcze do tego, że o tyle to jest w ogóle strasznie yy, przykre właśnie, że zawsze w blasku tych ratowników grzali się wszyscy. Ja jako dziennikarka yy, wiele razy widziałam, jak właśnie zjeżdżali tutaj, tak? Wszyscy tutaj premierzy, yy, prezydenci, posłowie, ministrowie. Kogoż tutaj nie było. I ileż oni tych piątek nie przybili z tymi ratownikami, w te polarki się przebierali. No w ogóle, no miodzio, no wydawałoby się, że od jutra to już w ogóle TOPR będzie najlepiej wyposażoną służbą z wielkimi pensjami.
W Polonii nie wszyscy zapominali już, że coś obiecywali.
Jeszcze mamy takie wyjście, takie zrobimy wam góralskie wyjście, że tu was kiedyś przywieziemy, wywieziemy gdzieś tam w Tatry i zostawimy.
I znowu Polonia będzie musiała dopłacić.
I zostawimy, zostawimy, żeby se zeszli sami na dół.
<laughs>
<laughs> Tak, żeby jakoś to zrozumieć.
No właśnie.
No, możemy sobie pożartować, temat jest naprawdę poważny i, i miejmy nadzieję, że ta twoja pozycja książkowa, jeszcze raz ze swojej strony jako recenzent, mam tylko te dwa małe, mam nadzieję, nie jakieś tam no, zastrzeżenia. Resztę każdemu polecam. Uważam, że ta książka powinna być lekturą obowiązkową. Naprawdę przekłada taką wiedzę, że każdy, kto, kto ją przeczyta, będzie na ten, no inaczej już troszeczkę e, patrzył. To są takie różne smaczki, o których nie będziemy mówić, na przykład dlaczego kobiety w góry powinny zakładać czerwoną bieliznę, konkretnie stanik.
Stanik.
To prosimy już, żebyście sobie przeczytali w tym. Ja ze swojej strony chciałem Beacie, którą tu znamy się lata, bardzo podziękować, że się tym tematem zajęła. Naprawdę super, że to, że to ogarnęłaś. Dwa, dwudziestego trzeciego listopada odbyła się premiera zakopiańska w Dworcu Tatrzańskim, który był dawną siedzibą Topru. Stamtąd te wszystkie akcje dawniej się dawniej wyruszały w góry, także też było piękne miejsce. Mnóstwo ratowników, mnóstwo ludzi, którzy przyszło na tą promocję. No i tutaj mówię to, co myślę, żebyś nie myślała, że ci tu przyjechałem kadzić, ale właśnie to jest tak, ta książka to była ta promocja, że ratownicy siedli sobie tutaj na tym, Beata jako autorka z boku i taka skromna myszka tam czasami coś powiedziała, a resztę głównymi bohaterami byli ratownicy, tak jak głównymi bohaterami ratownicy są tej książki i za to ci wielka cześć i chwała, że jako autorka potrafisz, bo no mają tę tendencję, wiesz, taką celebrycką, no to ja tutaj, a wy jako tło, jak ci politycy, a ty <laughs> naprawdę stanęłaś z boku i pierwszoplanowo na pierwszym miejscu byli ratownicy, tak jak tutaj, tak jak już mówię w tej książce. Jeszcze raz wielkie dzięki.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję za rozmowę i może do zobaczenia przy innej okazji, przy następnej książce.
Dziękuję również. Oby. A mam nadzieję, że taka okazja się wydarzy.
To by było tyle na dziś.
Dziękuję.
Trzymajcie się, ciećka, zdrowo i z Panem Bogiem zostańcie.
Wozny panocku, nikt już jej nie zatrzyma.
Z góry lepiej wszystko widać, a jak zejdzie z Giewontu lawina, uwidzisz własny panocku, nikt już jej nie zatrzyma. Z góry lepiej wszystko widać, a jak zejdzie z Giewontu lawina, uwidzisz własny panocku, nikt już jej nie zatrzyma. Z góry lepiej wszystko widać, a jak zejdzie z Giewontu lawina, uwidzisz własny panocku, nikt już jej nie zatrzyma. Z góry lepiej wszystko widać, a jak zejdzie z Giewontu lawina, uwidzisz własny panocku, nikt już jej nie zatrzyma.